Witajcie moi drodzy. Pomysł na dzisiejszą potrawę przyszedł mi do głowy spontanicznie podczas wizyty na pobliskim targu, kiedy to zobaczyłam takie ogromne pieczarki. Tej wielkości pieczarki doskonale nadają się do faszerowania i tak dzisiejsza potrawa i przepis na potrawę, który Wam dzisiaj przedstawię, to będą właśnie pieczarki faszerowane. Potrzebujemy przynajmniej po jednej pieczarce takiej dużej na osobę. Ja mam pieczarek 5 na czteroosobowy obiad, tak aby jeżeli ktoś będzie chciał dokładkę, to ta jedna pieczarka była w zapasie. Będziemy potrzebować też mielone mięsko. To jest bardzo chude mięsko, a dokładnie filet z indyka, zmielony dokładnie. Jedna cebula, dwa ząbki czosnku, dwie łyżeczki musztardy, jedno surowe jajko, sól, pieprz, no i oczywiście przyprawy. Tutaj mam łyżeczkę oregano, łyżeczkę słodkiej papryki i łyżeczkę majeranku. No to teraz zaczynamy od przygotowania farszu do pieczarek. Do miski wkładam mielone chude mięso. Następnie dodaję, to są, moi drodzy, posiekane ogonki pieczarek. Z każdej z moich pieczarek wycięłam ogonek i następnie drobno wszystkie ogonki posiekałam. Dodam je do mięsa. Wtedy będzie miało to mięsko, czyli ten farsz, dodatkowo pieczarkowy taki posmak. Dodaję jeszcze posiekaną cebulę, czosnek przeciśnięty przez praskę, dwie łyżeczki musztardy, surowe jajko Przyprawy. Teraz cały farsz dobrze mieszam. Farsz już wymieszany. Ja spróbuję delikatnie mięsa. Jeszcze troszkę dosolę. No i teraz pozostało wymieszać. I moi drodzy, wrzucę moje mięso, mój farsz na patelnię na chwilę. Delikatnie podsmażę na łyżce oliwy z oliwek. Kilka chwil delikatnie podsmażam na patelni, cały czas mieszając. Farsz jest już gotowy. Możemy teraz przejść do napełniania nim pieczarek. Przygotowałam sobie blaszkę, wyłożyłam ją folią aluminiową, lekko przesmarowałam oliwką. No i teraz moje kapelusze pieczarek wypełniam farszem. Dodaję tyle, ile się zmieści. Gotowe. Moglibyśmy jeszcze na wierzchu posypać tartym żółtym serem, ale jeżeli jesteśmy na diecie, no to zrobimy pieczarki faszerowane bez żółtego sera. Teraz, moi drodzy, wkładam pieczarki do piekarnika nagrzanego do 180 stopni i piekę tak długo, aż wszystko ładnie się przyrumieni, będzie miękkie. Myślę, że około 15-20 minut wystarczy. A tak wyglądają już gotowe faszerowane pieczarki prosto po wyjęciu z piekarnika. Jak widzicie, kapelusze nieco się zbrązowiły, są mięciutkie, natomiast farsz ładnie się przyrumienił z wierzchu. Teraz możemy już nakładać na talerze. A tak nasze danie prezentuje się finalnie na talerzu. Moi drodzy, zapraszam Was na mój blog ankagotuje.pl i oczywiście serdecznie zachęcam do subskrypcji mojego kanału na YouTube. Pozdrawiam Was bardzo i życzę smacznego.